Twórz szablony, gdzie się tylko da. To nie tylko przyspieszenie pracy przy tworzeniu materiałów. Szablony to przede wszystkim strażnicy Twojego stylu. Dzięki temu oszczędzasz czas, zachowasz spójność i nie będziesz za każdym razem tworzyć wszystkiego od nowa, zastanawiając się, czy pasuje to do Twojego wizerunku. Jeśli masz Canvę Pro, możesz zapisać wszystko w sekcji Marka. Wgraj kolory, ustaw kroje fontów dla nagłówków czy tekstów, wgraj zdjęcia, na przykład ze swojej sesji zdjęciowej i miej wszystko pod ręką. Już nie musisz za każdym razem szukać kodów kolorów czy nazwy firmowego fontu. Pro tip: nie pracujesz z Canvą lub nie masz wersji Pro? Stwórz prosty brand sheet. To dokument, na przykład P D F czy strona w Notion, w którym masz zapisane logo w różnych wersjach, kolory, fonty, styl zdjęć i przykłady grafik. Dzięki temu nie zgubisz niczego w czeluściach komputera i szybko możesz znaleźć odpowiednie wytyczne.